Pokój wam, bracia, witajcie. Poniedziałek trzydziestego tygodnia. Posłuchajmy dzisiaj pierwszego czytania z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Jesteśmy, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyć mieli według ciała. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy ducha zadawać będziecie śmierć popędom ciała, będziecie żyli. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać: Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale. Oto Słowo Boże. To dzisiejsze pierwsze czytanie, jak dla mnie, jest odpowiedzią na to wszystko, czego doświadczam, patrząc się na to, jak żyje ten świat. Bo ten świat żyje tym słowem o wieży Babel. Ten, sło, ten, ten świat żyje tymi mrzonkami o emancypacji, mrzonkami o wolności, o tej wolności, żeby dać sobie imię, żeby być niezależnym od nikogo, przede wszystkim niezależnym od Boga, żeby stanowić o sobie samym. Chcę dziecko, będę mieć dziecko. Chcę być kobietą, będę kobietą. Chociaż wszystko <laughs> świadczy, że urodziłem się jako mężczyzna. I odwrotnie. Chcę dzisiaj pójść do, do, do łóżka z mężczyzną, idę do łóżka z mężczyzną. Z kobietą, idę z kobietą. Robię, robię na co mam ochotę. Być niezależnym, być niezależnym. A dzisiaj y, święty Paweł mówi tak: wszyscy bracia, wszyscy jesteśmy dłużnikami. Jesteśmy dłużnikami. Y, musimy porzucić te mrzonki o wolności. Nie ma wolności. W tym sensie, że mogę sam stanowić o sobie, że mogę żyć niezależnie od nikogo. Dlatego, że jesteśmy dłużnikami.
Ale teraz jakimi dłużnikami? Jesteśmy albo dłużnikami demona, albo dłużnikami Boga. Jesteśmy dłużnikami demona, tak jak ten świat, tak jak mówi list do Hebrajczyków, ten słynny fragment z, z drugiego rozdziału, który mówi, że Chrystus otrzymał mm, udział we krwi i ciele, aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli niewoli. To jest, to jest prawda, że ten świat jest pod panowaniem złego, który trzyma go w niewoli. Cały świat jest dłużnikiem diabła, który wsączył tą ideę, że można być jak Bóg, że można się uniezależnić od Boga, że życie nie płynie od Boga, że Bóg nie, nie kocha. Wobec tego człowiek sam musi siebie kochać, sam musi siebie, sobie życie ofiarować. Każdy człowiek, którego spotka, jest jego potencjalnym wrogiem, który mu zagraża, albo jest potencjalną ofiarą, którą można sobie zło- złożyć, żeby, żeby żyć. Człowiek jest pusty wewnętrznie i dlatego musi, musi, musi w ten sposób żyć i ciągle boi się tego, tej śmierci, która, która codziennie depcze mu po palcach. I to jest, to są ci dłuż, to jest, to są ci dłużnicy. To jest stan, w którym żyliśmy również my. Do momentu spotkania z Chrystusem, który stał się jednym z nas, stał się naszym sługą, który spotykając nas, widząc naszą sytuację, o tym mówi dzisiejsza Ewangelia, który, który patrząc się na nas i widzi, że jesteśmy na, na, na tej uwięzi złego ducha, jesteśmy pochyleni, nie możemy żyć, nie możemy się wyprostować, nie możemy spojrzeć drugiemu prosto w oczy, nie możemy, tak jak jest wiele tych, tych obrazów, prawda, tego człowieka z uschłą ręką, że nie jesteśmy gotowi wy, wyciągnąć ręki do pojednania. Jesteśmy owładnięci tym duchem, który nas rzuca raz w wodę, raz w ogień, że ciągle żyjemy w tych emocjach, ciągle żyjemy w afektach, ciągle żyjemy w, w tym takim we, wewnętrznym stanie niezadowolenia, nic nam nie pasuje, Jest, jesteśmy jak te dzieci na rynku, które mówią, a tańczyliśmy, nie przygrywaliście, płakaliśmy, nie płakaliście. Ciągle żyjemy w kaprysach, ciągle żyjemy w roszczeniach wo- wobec drugiego człowieka. Jesteśmy na uwięzi, jesteśmy niezadowoleni i Chrystus spotkał nas takich i Chrystus dał nam swojego Ducha Świętego, abyśmy wreszcie byli wolni. Wolni, wprowadzając nas w relację ze swoim Ojcem. Jesteśmy dłużnikami. I święty Paweł mówi, ale uważajcie, uważajcie, bo możemy na nowo pogrążyć się w niewoli, bo będąc nawet w Kościele, mając pierwociny Ducha Świętego, cały czas jesteśmy poddani tej walce z nieprzyjacielem, który przychodzi. I my wiemy, że przychodzi. Przychodzi, kiedy, kiedy przychodzą trudne sytuacje, kiedy nas straszy. Ja myślę, może nas straszyć tą sytuacją, w której obecnie żyjemy, tą wojną, trzecią wojną światową, która już właśnie się toczy. Możemy być w, w strachu, w lęku wobec, wobec przyszłości związanej z tą sytuacją, jaką mamy w Polsce, jak, sytuacją, jaką mamy w Kościele, sytuacją, jaką mamy w naszej rodzinie, w małżeństwach, gdzie współmałżonka dotyka uzależnienie, kiedy, kiedy dzieci zachowują się w sposób trudny dla nas, niezrozumiały, kiedy wykraczają przeciwko nam, obracają się przeciwko nam. Wobec tej całej sytuacji, tego zamętu, w którym żyjemy, tej zmieniającej się sytuacji w tym świecie, przemija postać tego świata. To jest, to jest pośrodku tego wszystkiego możemy na nowo pogrążyć się w bojaźni. Dlatego potrzebujemy, bracia, mieć to, to słowo, zachować to słowo, że jesteśmy dłużnikami i że potrzebujemy na nowo wkraczać w liturgię, którą nam daje Bóg, prosząc Go o to, żeby On nas uwalniał nieustannie, żeby nam zwracał Ducha Świętego, którego tracimy, którego gubimy, poddając się lękowi, poddając się strachowi, poddając się te, temu kłamstwu, że na, na końcu krzyża jest śmierć, unicestwienie. Bardzo piękne jest, ostatnio bardzo często powtarzam, kiedy sprawuję sakrament pojednania, że teraz Chrystus daje ci Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów. I możesz teraz wrócić po tym sakramencie, kiedy przychodzisz pochylony, zmiażdżony, poraniony. Możesz wrócić z powrotem do swojego życia, z powrotem do tych relacji, które do tej pory cię niszczyły, miażdżyły, straszyły. Możesz wrócić już nie oparty o, o ducha niemocy, o, o swoją słabość, o te lęki, o bezsilność, ale możesz wrócić opierając się o swojego oblubieńca. Możesz wrócić pełen Ducha Świętego, dając się temu Duchowi poprowadzić w tą sytuację. Święty Paweł mówi, skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale. Możemy wrócić w to cierpienie, bo będzie cierpienie. Nie, nie, myślę, że nie jesteśmy tacy głupi, mówiąc, że, że Pan Bóg nam rozwiąże y, wszystkie sytuacje, wszystkie trudności nam zabierze, zabierze nam problemy. Będą problemy, będą trudności, te same trudności po każdym powrocie y, z, z liturgii, z sakramentu pojednania, ale możemy wkraczać, mając Ducha Chrystusa zmartwychwstałego, który nas poprowadzi i otworzy nam tę sytuację. Uczyni ten krzyż krzyżem chwalebnym. To samo dotyczy, dotyczy się Eucharystii. Psalm dzisiaj mówił, Bóg, który nas dźwiga co dzień. I na każdej Eucharystii przed samą komunią słyszymy te słowa: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. A my wiemy, że to się odnosi do tego słowa świętego Jana Chrzciciela, który mówił: oto baranek Boży, który dźwiga grzech świata. Za każdym razem, kiedy wkraczamy, przychodzi ten, który dźwiga ten ciężar, to jarzmo, które nas przygniatało, to kłamstwo nieprzyjaciela. Bierze naszą słabość, żeby nam dawać samego siebie, żebyśmy mogli stawać się jednym ciałem i jedną duszą z Chrystusem. Także wkraczajmy w liturgię na początku, stając, mając tą świadomość tego, kim jesteśmy. Każda Eucharystia zaczyna się od tego. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzesznikami. Uznajmy przed Bogiem, że dzisiaj przychodzę pochylony, pełen niemocy, przychodzę poraniony, przychodzę pobity po tych przegranych, albo inaczej, po tych rzekomo wygranych awanturach, kłótniach, po tym stawianiu na swoim, po tych walkach. Przychodzę pochylony, przychodzę zmiażdżony, niezdolny. Przychodzę po to, żeby On dźwignął ten grzech, zdjął to jarzmo nieprzyjaciela tą, tą, z, z moich bark. Takie słowo, które przychodzi dzisiaj do mnie. Psalm jest piękny. Bóg jest naszym Bogiem, który wyzwala, który ratuje nas od śmierci. Obyśmy mogli tego doświadczać także, kiedy pochylamy się i słuchamy słowa, które jest pełne Ducha Świętego. Kiedy będziemy może dzisiaj na Eucharystii, a jeżeli dzisiaj jesteśmy w sytuacji trudnej, w sytuacji śmierci, przy, zmiażdżeni, Mamy sakrament pojednania, bracia. Możemy przyjść, żeby oddać nasze grzechy, otrzymując Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów, żeby móc wrócić do naszego życia, w to nasze, w nasze walki, cierpienia, krzyż, także w tą sytuację, w której żyjemy globalnie w świecie, w Polsce, w Kościele, tego zamętu, dając się poprowadzić Ducho, Duchowi Świętemu, będąc synami Bożymi, którzy są odpowiedzią na to całe cierpienie. Takie słowo. Dobrego dnia, bracia. Pokój wam.